Mogę za- zaczynać? Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kudłaty i zapraszam Was na serwis informacyjny Kudłaty po dwudziestej. W tej chwili wydanie specjalne, wybory. Jakby Państwo nie wiedzieli, wybory są wtedy, kiedy ludzie wybierają, a teraz ludzie wybierają. Moja reporterka, Hanna Wanna, jest już na miejscu. Haniu, opowiesz nam troszeczkę o tych wyborach? Dzień dobry wszystkim, z tej strony wasza ulubiona reporterka, dziennikarka Anna Hanna Wanna i chcę was zaprosić na wybory. No bo wiecie, są wybory, jak państwo tu widzą, za mną i dookoła. Są wybory, ludzie głosują, bo są wybory. Pewnie pytacie, jakie wybory? A ja wam odpowiem. Wybory, które wybierają kogoś. Przed państwem dwóch kandydatów. Robert i Bobert. Zapraszam Państwo na prezentację tych oto kandydatów. Dzień dobry, nazywam się Robert i jak Państwo widzą, mam broń. Ta broń przedstawia, że popieram broń. Głosuj na mnie, żeby broń. Dobra broń. Broń. Polecam broń, ja Robert broń. Nie Bobert, Bobert źle, ja broń. Wybierać mnie. Mój głos to dobra broń dla kraju. Dzień dobry, ja się nazywam Bobert. E, broń, nie, nie, broń nie. Ja popieram siekiery, małe takie. Głos na mnie to głos na siekierę. Weźcie siekiery, są dobre. Broń, nu, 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 broń zniszczy. Siekiera budować. Siekierą możesz uderzyć. Tak, albo tak. Ale nie, nie, bronią nie. Robert mój ten tu, nie, on jest zły, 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 nie bierzcie na niego, tylko siekiera to przyszłość dla kraju, więc głosuj na siekierę, a dostaniesz, dostaniesz coś fajnego w niedzielę. Jako że mój program się rymuje, to musi być prawdziwy. Głos na mnie. Życzę wam miłego popołudnia. To było niesamowite. Bardzo dziękujemy. Niesamowity reportaż, Haniu. Jestem z ciebie bardzo dumny. Jak sądzicie, wygra Robert czy Bobert? Napiszcie w komentarzu. Zapraszam Was na kolejny odcinek programu Kudłaty po dwudziestej już w następnym tygodniu. Do widzenia.